Tu też mam puszkę. Tu jest. Taka sobie z widokiem na nic. Na zachód. Dwa razy w tygodniu tutaj się targ odbywał. Ludzi masa się przewija. A jednak mamy puszkę. Zabieramy. Ciekawe, jaki tam obrazek, bo to puszka dość stara, ona tam rok wisiała.
No oczywiście będziecie świadkami wielkiego otwarcia. Co nam się tu pokazało? Plama. Zamokła. Zamokła puszka. Ale coś jest. Także do zobaczenia po skanie.